Przejechaliśmy z Vasco da Gamy, Goa, do Hubballi. Hubballi już zmieniła, zmieniło się całe otoczenie, zmienił się język, zmieniły się napisy, wszystko się zmieniło. Piąta rano, mamy kolejny pociąg, tym razem to już nie będzie e, sleeper, nie będzie A trzy, tylko będzie zwykły, zwykły wagon, lokal, w lokalnym, co prawda też w ekspresie, ale jedziemy już teraz zwykłym, e, zwykłą klasą do Hospetu. Trzy godziny, trzy godziny pojedziemy sobie tutaj. Zobacz, tak wyglądają wagony. Zakratowane okna, żeby nikt nie wypadł, żeby nic się nie stało. Za tymi kratami możesz opuścić okno, żeby była szyba, lub też, jak chcesz, o tutaj właśnie z tej strony, widzisz, możesz opuścić też takie żaluzje na noc, lub też jak chcesz, żeby było ciemno, to wtedy zamykasz sobie takie żaluzje i, i jest ciemno. Mamy drugą klasę. Tutaj o, druga klasa, to będziemy jechać. I tu mamy come on, proszę, z ludźmi miejscowymi, lokalnymi, Tirupati Express, którym pojedziemy sobie trzy godzinki do Hospetu. Na każdej stacji, tu mamy już peron czwarty, więc daleko jesteśmy od głównej stacji, yy, ale i tak na każdej stacji mnóstwo różnych budek. O tej porze jeszcze zamknięte, ale mnóstwo budek, w których możesz kupić coś do jedzenia oczywiście. No i pan, o tam chodzi właśnie o ten pan, który chodzi i sprzedaje czaj, czaj, poranną herbatkę, poranną, popołudniową przez cały dzień i noc. Pan chodzi i sprzedaje czaj i woła czaj, czaj. Tak, to jeszcze pokażę Ci, jak wygląda ten pociąg. To, to czym jechaliśmy wcześniej, e, trzecia klasa A C, e, robi różnicę. Masz, dostajesz kocyk, dostajesz podusie, e, dostajesz dwa prześcieradła. Jedno, żeby się przykry-, żeby, e, przykryć łóżko, drugie, żeby się przykryć, jak jest gorąco, i kocyk, jak chcesz, żeby możesz przykryć się kocykiem. I robi to wielką różnicę, e, w jakości takiej podróży. Po prostu wyprasowane, wykrochmalone, czyściutkie. Kładziesz się i od razu możesz, e, odpocząć całkiem inaczej. Przyjemnie się właśnie odpoczywa. A teraz jedziemy klasą General w ten sposób, o, Z dwóch stron siedzenia, półeczki na bagaże, wentylacja. Jakby było za gorąco, wentylatory na ostro można włączyć i taką klasą sobie pojedziemy dalej do Hospetu. Z Hospetu już będziemy dojeżdżać do Hampi e, tuk-tukiem, rykszą, aby zobaczyć naj, e, po pierwsze początki Królestwa Vijayanagary, czyli pierwsze początki Indii. E, Szkoda, że to miejsce jest tak oddalone, że trzeba się trochę postarać, a może to i o to chodzi, żeby się trochę nastarać, żeby ta podróż nie była taka prosta, siadasz, wysiadasz, tylko żeby po drodze były jakieś przygody. Pozdrawiam, do zobaczenia w Hospecie.